Dzień dobry. Mała dzisiaj zmiana. Nowa maseczka. Jeśli ktoś ma ochotę, to bardzo chętnie przeczytam komentarz na temat zmiany, czy tak jest w porządku. Bo to jest kolejna śmiesznie straszna <laughs> maska, tak jak poprzednia. No i jestem ciekaw, co o tym sądzicie. No i tak przy piątku chciałem dzisiaj troszeczkę trochę luźniej pogadać, aczkolwiek temat dla wielu osób, a myślę, że dla każdego z nas trochę może być dla niektórych lajtowy, a dla niektórych uciążliwy i męczący, bo mianowicie temat kompleksów, jakie chyba każdy z nas ma, bo nawet jak nam się wydaje, że ktoś jest idealny, perfekcyjny, nie mówię tylko o tak zwanym fizis, czyli wyglądzie zewnętrznym, ale że ma świetne, udane życie, no to potem się okazuje, że wcale tak świetnie, super nie jest i ta osoba zmaga się z innymi problemami. Najlepszym przykładem są, zobaczcie, gwiazdy Hollywood, które pomimo ogromnej kariery, sukcesu, tego co większość osób by chciała, bo pamiętajmy, może się to wydawać dziwne, ale dużo osób, które są sławne, wcale, wcale tego nie chcą. Chciałyby mieć trochę więcej spokoju, trochę więcej intymności, kameralności w swoim życiu, a jakoś tak się potoczyło ich życie, że wybrali sobie taki, a nie inny zawód i są na świeczniku. No i tyle. Oczywiście mogą to zmienić i mogą chcieć, mogą żyć inaczej. Natomiast pod pewnym kątem jest im po prostu wygodnie, zarabiają, robią to, co lubią, a ten aspekt jeden jest taki niekoniecznie dla nich świetny. Też wiele osób, zobaczcie, <clears throat> taki przykład aktora Robin Williams czy Keanu Reeves. Jednego już z nami nie ma. No i pomyślcie, mogłoby się wydawać, że super życie prowadzą, a czy prowadzili, A coś się zadziało takiego, że niekoniecznie byli szczęśliwi, czy są. Często czytam wypowiedzi Keanu Reeves. Może to jest, słuchajcie, gra pod publiczkę, tego nie wiem, nie sprawdzę. Ale mogę sobie wyobrazić, że no jest jakiś aspekt życia, że niekoniecznie jest super pomimo blichtru, pomimo pieniędzy dużych i tak dalej. No i teraz wracając do kompleksów. Każdy z nas myślę, że jakieś kompleksy ma. A szczególnie mówię o tych cechach takich wyglądu fizycznych i może się wydawać, że ludzie, którzy nas mijają, których my spotykamy, zwracają akurat na tę jedną rzecz, która jest u nas, która nam się najmniej podoba. A tak naprawdę, uwierzcie mi i sami to sprawdźcie, ludzie mają to gdzieś. Czy ktoś ma odstające uszy, czy jest łysy, czy ma rude włosy, czy jeszcze coś innego. Naprawdę ludzie mają to gdzieś. Mijają nas i myślą o swoich sprawach, <laughs> może i o swoich kompleksach. Dlatego totalnie nie przejmujcie się. Głowa do góry, trzeba być zadowolonym, szczęśliwym. To jest coś, co ludzie zauważają, szczególnie w Polsce. Jeżeli się idzie uśmiechniętym, to większość ludzi odbierze nas pozytywnie. Sprzedamy trochę, w cudzysłowie sprzedamy, trochę dobrej energii komuś innemu, kto akurat ma gorszy dzień, kto jest smutny. A w Polsce większość osób jest taka zasmucona, zamyślona, chodzą, snują się tak naprawdę po tych ulicach, mają jakiś tylko określony punkt, do którego muszą dotrzeć. Zawsze muszą. Prawie nigdy nie jest to tak, że chcą, szczególnie w takich godzinach porannych. Pędzą ludzie. Potem jak już wracają, to też pędzą. Mówię o takim prawdziwym dorosłym życiu, gdzie ma się dzieci, trzeba je odebrać ze szkół, przedszkoli. A zapomina się o tym, że ta cała reszta jest właśnie ważna. To, żebyśmy się cieszyli z różnych rzeczy, nawet z tego, że jest słońce, że możemy sobie spacerować spokojnie po ulicy. Już nawet nie będę wspominał o takich sprawach jak dostęp do czystej wody pitnej. Wiecie o tym problemie, bo to tak się dużo o tym mówi, częste porównanie. Jak dużo ludzi cierpi na głód, cierpi na brak wody.
Nawet takiej do mycia zdatnej. Tak więc zachęcam do tego, żeby jak już, to sprzedawać innym uśmiech. Uśmiech tak naprawdę potrafi wymazać wiele kompleksów. Naprawdę, no. Myślę, że osoby z jakimiś takimi poważnymi uszczerbkami, nie wiem, ktoś jest inwalidą, jedzie na wózku, to może myśleć, że wszyscy jakoś patrzą, oceniają albo współczują, a ten uśmiech może zamazać bardzo dużo tego, co nam się wydaje, że w nas jest niekoniecznie dobrego. I starajmy się cały czas dawać to naokoło, a też jest udowodnione, że jeżeli nawet mamy wymuszony uśmiech, to on powoduje większą produkcję, wywołuje większą produkcję serotoniny, czyli hormonu, który daje nam szczęście, relaks, po prostu dobre życie. Spróbujcie, może to u Was też zadziała. No i warto się uśmiechać, warto być pogodnym. A myślenie o kompleksach, zobaczcie, to jest po przeciwnym biegunie. Odbiera nam radość, odbiera nam motywację. I zobaczcie, jak dużo aspektów naszego życia siada, jeśli nie mamy dobrego humoru, jeśli się martwimy o rzecz, którą tak naprawdę inni mają gdzieś. Często mówi się o tym, że bez sensu kupować sobie nowy sprzęt, nowy telefon czy nowy samochód, bo ludzie tak naprawdę mają gdzieś, kto tym samochodem jedzie i nie nas podziwiają, tylko ten samochód, który fajnie wygląda. I w drugą stronę tak samo jest, że jeżeli mamy kompleksy i nam się wydaje, że one są takie straszne. Przerwę na chwilę, bo samolot leci. Nagram chwilę. Samolot. Powiększymy sobie. Jakiś chyba wojskowy sprzęt. To tak dudniło nad głową. Rzadko się zdarza. Już swoją facjatę tutaj ukrytą pokażę.
Że ludzie tak samo mają to gdzieś, czy my mamy takie uszy, czy inne, czy taką twarz, czy inną, czy taki wzrost, czy inny. Naprawdę. Nikt się nad tym nie będzie zastanawiał i nas oceniał. A nawet jak ktoś oceni, to o nim świadczy, że potrafi tylko oceniać, a nie po prostu zaakceptować, czy nie zwracać uwagi, jakie to ma znaczenie. Ważne jest, jakimi jesteśmy ludźmi, a nie jak wyglądamy i co robimy. No chyba, że ktoś pracuje w modelingu. <laughs> No ale to są skrajności. No, także zachęcam do nieprzejmowania się takimi pierdołami, do dobrej energii, nawet próbowania wykrzesać tą dobrą energię na siłę, jak mamy gorszy dzień. I tyle. Wszystkiego dobrego, udanego piątku. Kto dzisiaj pracuje, nie wziął sobie urlopu, czy nie zrezygnował z jakichś tam czynności rutynowych, to dobrej pracy, a całej reszcie dobrego, długiego weekendu. Na razie.